Bardzo nam zależało na tym, żeby zapewniając spójność komunikacyjną całego regionu, połączyć ten powiat dobrze zmodernizowaną drogą. Mało tego, te 19 km, ponad 19 km drogi, zmodernizowanej drogi. Dodatkowo dorzucamy jeszcze 20 km ścieżki rowerowej położonej czy łączącej miejscowości na tej trasie i które podkreślają walory turystyczne tego obszaru. Jeśli inwestycja kosztowała nieco ponad 50 milionów złotych, to około 80% środków pochodzi z portfela podatnika unijnego, a więc z szuflady unijnej, gdzie obficie korzystamy z naszego członkostwa w Unii Europejskiej.
Bardzo była potrzebna, tu jest spory ruch i osobowy, i zwłaszcza ciężarowy. 80% dostaw towaru do IP Kwidzyn spływa ze wschodu, czyli właśnie tą drogą.
Najpierw powiem do Andrzeja, cytując klasyka, że do burmistrza Kwidzyna: Andrzej, twoja radość jest mniejsza niż moja.